Ta szkoła dostaje voucher na 4000 zł do wykorzystania w Decathlonie. Dostaje puchar. Puchar, mam nadzieję, że będzie stał w jakimś zaszczytnym miejscu i będą się chwalić, jak ktoś przyjdzie do szkoły, to będą mówić, że to z Parkrunu.
Pomimo dzisiejszej niesprzyjającej aury, myślę, że ten klimat wspólnie z Parkrunem udało się zrobić i to powiedziałbym wyśmienicie. W konkursie, który wspólnie organizowaliśmy w ramach tegorocznej edycji Parkrunu Chrzanowskiego, udział wzięło 7 szkół i dziesiątki uczniów z tych szkół zaktywizowanych, zaproszonych do zabawy przez swoich nauczycieli i opiekunów, fantastycznych pedagogów. Wspólnie w ramach tej mini aktywności, w ramach dużego lokalnego projektu, jakim jest Parkrun, uczniowie przebiegli 6,5 tysiąca kilometrów i zarejestrowaliśmy ponad 1300 biegów w trakcie trwania konkursu. Zwycięska okazała się szkoła podstawowa numer 3, która wyprzedziła konkurencję zdecydowanie. My przede wszystkim jako współorganizatorzy, firma, która stara wspierać tego typu aktywności, bardzo cieszymy się, że budujemy lokalną społeczność, pomagamy budować lokalną społeczność i robimy to przez pryzmat czegoś tak wspaniałego jak aktywność sportowa.
Chcieliście ruszyć młodych ludzi z kanapy i chyba to się udało, jest satysfakcja.
Przede wszystkim na pochwałę zasługują organizatorzy, osoby prowadzące Parkrun w Chrzanowie, ludzie z fantastyczną energią. My widzimy swoją rolę we wsparciu tego typu aktywności, w tym, żeby wesprzeć tego typu aktywności środkami finansowymi po to, żeby można było robić to jeszcze lepiej i z większym rozmachem. No i to się udało.
Przygoda z Parkrunem zaczęła się głównie ze szkoły, był konkurs na najwięcej kilometrów, która zrobi szkoła.
Te pierwsze razy pamiętasz, trudno było te 5 kilometrów?
Tak, o wiele trudniej. Pamiętam, że czasy były nawet godzinne, a teraz mogę zrobić połowę z tego.
Myślę, że fajny pomysł na taką akcję.
Myślę, że tak. Bardzo fajny pomysł. Zachęca młodych ludzi do biegania oraz sportu.
Biegasz w ramach Parkrunu. Czy wszystko zaczęło się od tego konkursu, który zorganizował tutaj Dan Cake?
Tak, pani Hada nas zmotywowała do tego, żeby pobiec.
5 kilometrów to dużo?
No tak, jak ktoś mówi, że 5, to wydaje się, że nie tak dużo, a jednak jest to trochę wyzwanie.
Parkrun Chrzanów i twoja przygoda z nim zaczęła się?
Od konkursu, który zaczął się w szkole, że szkoła robi najwięcej kilometrów.
Wcześniej nie przekonywało cię nic do tego, żeby tu przychodzić?
Nie.
Dlaczego?
Nie wiedziałam nawet, że coś takiego istnieje. Dopiero w szkole, jak poszliśmy do szkoły ponadpodstawowej, to było, że jest takie coś jak parkrun i że można biegać tutaj właśnie w sobotę o godzinie 9. I przyszłam tutaj zobaczyć i jednak się okazało, że jest fajnie.
Jak to się stało, że się tu pojawiłeś?
Moja nauczycielka z niemieckiego mnie zmotywowała do tego.
Przyszedłeś pierwszy raz, no i co się stało, że jesteś tu znowu?
No, spodobało mi się. Poczułem, że mam coś do tego.
Jak się konkurs skończy, to przestaniesz przychodzić?
Myślę, że nie. Może trochę rzadziej, ale na pewno będę przychodził.
Przyszli, biegali i co ważne, deklarują, że dalej będą biegać.
Tak, to jest najważniejsze, że tak naprawdę po pierwsze te szkoły odpowiedziały pozytywnie na zaproszenie do konkursu, bo <laughs> równie dobrze mógł nikt nie przychodzić i nie biegać. Przychodzili i dla mnie fajne jest to, że szczerze mówili, że im się tu podoba. Nie byli zmuszani do tego, żeby przyjść, po prostu wstawali i co mnie zaskoczyło też to to, że konkurs trwał podczas wakacji. I nauczyciele sami do mnie mówili, że nie, wakacje, nie będą mieli możliwości ich motywować, przypominać im w szkole, bo się nie spotykali. A młodzież we wakacje, powiem szczerze, przychodziła wręcz bardziej wzorowo i aktywnie, aniżeli na przykład w maju czy w kwietniu. Także dla mnie super, że przyjęli zaproszenie, że im się podoba i tak jak mówię, mam nadzieję, że 50%, może nie wiem, 30%, ale zostanie z nami, a o to mi chodziło. O to młodzież, która wyjdzie z domu w sobotę rano i zobaczy, że tutaj też można się fajnie bawić.
Czy po tej pierwszej akcji, po sukcesie jednak, myślicie Państwo o kontynuacji?
Myślę, że na pewno w 2024 roku będziemy chcieli jeszcze z większym rozmachem współpracować i na pewno zaprosić do współpracy jeszcze większą liczbę szkół. Te wyniki tegoroczne pokazały, że taki projekt jest bardzo potrzebny i cieszy się dużym zainteresowaniem. Nie możemy spocząć na laurach.